Maurycy Polaski. Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. Dzisiaj mamy odcinek garażowy. Wczoraj mieliśmy plan na ścianę książek, bo czytają, a dzisiaj mamy w garażu plan na ścianę butów, bo i chodzą. Proszę Państwa, pan Andrzej Wodecki był łaskaw wymyślić tekst bardzo fajny, może nie śmieszny specjalnie, ale za to smakowity. Ponieważ tu jest akustyka jaka jest, musimy się przenieść na ścianę książek, żeby ten tekst wykonać. Zapraszam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Drogie rodaczki, drodzy rodacy, cyrk, teatr lalek pełen pajaców, klauni, krasnale i akrobaci, cyrk, za który każdy z nas płaci. Śmieszno na scenie, zarazem straszno, ciut za daleko to chyba zaszło. Rządzi bezkarność i kontestacja, jakby porządek był na wakacjach. Drogie rodaczki, drodzy rodacy, czy taki stan rzeczy jest cacy? Tryby bez zębów napęd przenoszą i nie ruszając o bilet proszą. Śmieszno na scenie, zarazem groźnie, cyrk polityczny jeździ obwoźny, krasnal ma broszkę, Pinokio działki, mogą podpalić kraj od zapałki. Drogie rodaczki, drodzy rodacy, ktoś tu powinien wziąć się do pracy, cyrk przeobrazić w zakład zamknięty, może się wtedy skończą przekręty. Śmieszno na scenie, ale bez śmiechów, cyrk polityczny ma wiele grzechów, tylko posadzić nie ma kto za nie, cyrk, teatr lalek, panowie, panie. Drogie, oj drogie, na to bilety, taki cyrk mamy oto niestety. Nie ma już w cyrku lwów i treserów, nie ma klakierów i woltyżerów i nawet śmiać się już nie ma z czego. Scena zamknięta, a cyrk w obiegu. Drogie, oj drogie bilety na to, może cyrk w końcu skończy za kratą, skończy za kratą, skończy za kratą.
No i metodą cudotwórczą z powrotem jesteśmy w garażu. Moi drodzy, sobota dzisiaj, 4 stycznia i imieniny obchodzą Aniela, Eugeniusz i Rygobert, a także Benedykta, Dafroza, Dobromir, Doroteusz, Elżbieta, Fereol, Grzegorz, Krystiana, Suligost, Tyfus, nie, tfu, nie Tyfus, Tytus i Angelika. Nietypowe, wszystkiego dobrego, kochanym Państwu, nietypowe święta, Światowy Dzień Braille'a i Dzień Spaghetti. Przysłowie na dziś: gdy w Eugeniego lód albo woda, taka i lipcowa pokaże się pogoda. Cytat dnia będzie dzisiaj świątobliwy Benedykt XVI. Cierpliwość jest codzienną formą miłości. Moi drodzy, cierpliwie czekałem również na nowe gry półsłówek i doczekałem się, i Darek, i Basia przysłali, i co ciekawe, mamy nową współpracownicę, pani Beata Engler przysłała cały zestaw gier, które chyba jeszcze nie zaistniały. Dzisiaj zaczynamy w Bąciku Kasi od pani Beaty i jej gry. Opadły ugier. No to panowie, niestety, do roboty trzeba się wziąć, przypomnieć sobie najlepsze lata. Kłaniam się pięknie i do widzenia, do zobaczenia, do jutra.